Witam, z tej strony ja, wiewiór Mateusz, a to jest... Hej, witam, z tej strony ja, wiewiór Mateusz, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Wiem, trochę mnie nie było i trochę się pozmieniał, na przykład to, że odblokowałem sticka, dodaj gadżety i zdobyłem najnowszą postać, tak zwaną Jackie. Jest to dobra postać, w skrócie, takie dziesięć na dziesięć. A, zmienili skina dla Daryla. Wygląd ogółem. Zdobyłem oba Star Powery dla Nity i poluję na niedźwiedzią, na łapy niedźwiedzia, czyli taki gadżet dla Nity. A więc dzisiaj zakładamy klan. Nasz klan nazwiemy, więc zapraszam do mojego klubu. Ogółem polecam mojego pewnego zna... Ogólnie mój znajomy do mnie pisze, więc nie ma, nie mogę dzisiaj z nim nagrać, ale jest bardzo dobrym graczem. Ma tu, o, tutaj jest jego konto. Jest bardzo prograczem. Powiem tyle. Ma dwadzieścia siedem na trzydzieści cztery zadymiarzy. O, jest jednak. Rozwala wszystkich. No. To jest on. O, ma gadżet. Ogólnie gadżety można skupować w sklepie. O, już niedługo będzie nowy skin dla Shelly i dla Majka. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Moje problemy techniczne. A i przepraszam za brak, za ostatni... Za ostatnie problemy z... No, bo na moim... No, moim sposob, moją częstotliwością nagrywania odcinków, ale wiecie, ten koronawirus i w ogóle te takie sprawy.
Wiecie, od kiedy nie ma szkoły, fakt, powinny być częściej odcinki, ale to także się wią- wiąże z dużą pracą. Tak, wiem, wiem, słabo ogarniam tą postać. <laughs> Jak śmiesznie wchodzi w ziemię. No. Jak mówiłem, mam dwa starpowery dla Nity. Piszcie mi w komentarzach, czy kupować skrzynkę, czy zaoszczędzić na coś innego. Okej. Hmm. Ogólnie odcinki będą się pojawiać tak gdzieś w godzinach osiemnasta dziewiętnasta, no max dwudziesta, ze względu technicznych. No. Ogółem uważam, że on jest że mój znajomy rugby player, tego mój fan, a zarazem przyjaciel, jest bardzo dobrym graczem i doświadczonym. Bo jak sami widzicie, potrafi każdą przegraną sytuację obrócić w zwycięstwo.
No i to się nazywa dobra akcja. Przestrzelisz Miszka i go zabijesz i zabijesz Nitę. No, więc was zapraszam do mojego klanu. I cieszę się z każdego... Cieszę się z każdej waszej subskrypcji, którą dacie. To sprawia, że jestem szczęśliwy. Jak widzicie, niedługo będziemy polowali na Star Power dla Barleya. No. Ogólnie dodaj nowego skina dla Penny. Króliczek, mroczny króliczek Penny. Jest to tyle co mroczny rycerz Jessie, czyli dziesięć tysięcy. Ogólnie polecam Brawl Stars. Uważam, że ta gra jest mega dobra. Ale to nie znaczy, że inne gry są gorsze. Bo na moim kanale będą się także i niektóre inne gry pojawiały. Więc się nie dziwcie, jak będą na przykład raz będzie Brawl Stars, raz będzie coś innego. No, nie mieliśmy szans. Ale przynajmniej nie straciliśmy tak dużo. Hmm. Zasugerujmy, zasugerujmy mu Dynamike'a. Wtedy będziemy mogli wziąć team, team na lot z powietrza i zrobić im niezłe lanie.
A właśnie, został dodany także nowy skin dla Emz. Studentka Emz. Ale to nie sprawia, że jest i lepsza od innych. O nie, to Jackie, chowa, wiedź wszystkie ty. Wow. Udało nam się. Kurczę, kurczę. Nie udało się. Ale przynajmniej drugie miejsce. No. Teraz idziemy do tych mechanizmów. Ogólnie ja lubię takie postaci miotne, ale niektóre Star Powery dla... Ale na przykład ten Star Power dla... Dla Barleya jest trochę przesadzony. Ten z tym, że jak rzuca, to się leczy. Więc ja będę już kończył. Pa!